Witam bardzo serdecznie w Galerii Zamek. Witam w imieniu dyrektor Elżbiety Lenczyk. Dzisiaj otwieramy wyjątkową wystawę. Wystawa przebyła wiele, wiele kilometrów, aby dotrzeć do nas i drogą lądową, i morską. Szwedzka artystka Dagmar Glemme, no właśnie, przywiozła nam swoją podróż. Moja podróż to tytuł tej wystawy. Przepiękne, jeśli chodzi o barwę, przepiękne, jeśli chodzi o bijący z tych obrazów, z tych prac optymizm i radość. No właśnie, taka postać nam się rysuje i taką też postać poznała pani Elżbieta Towarnicka, która reprezentuje Stowarzyszenie Polsko-Szwedzkie. Bardzo dziękujemy za sprowadzenie tej wystawy, za zaufanie, jakim nas Państwo obdarzyliście, że mogliśmy prezentować tak świetne malarstwo i szkło. Oddam Pani głos. Proszę opowiedzieć trochę o Dagmar, o jej pracy.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ta wystawa, Moja podróż Dagmar Glemme, jest wpisana w 20 Dni Kultury Szwedzkiej na Dolnym Śląsku. Projekt, który realizowany już od wielu, wielu lat, między innymi we Wrocławiu, ale też i w innych miastach Dolnego Śląska. W tym roku mamy wyjątkowe szczęście, ponieważ mamy okazję właśnie prezentować pracę naprawdę bardzo cenionej w Szwecji malarki, ale nie tylko malarki, bo jest to osoba, nazwijmy prawie że renesansowa, kobieta niezwykła, pogodna, wesoła, niesamowita osobowość, taki barwny ptak, który inspiruje, który bardzo pozytywnie wpływa na swoje własne otoczenie, nie tylko właśnie poprzez swoją pracę, ale poprzez to, jaką jest osobą. Malarka ta jest wyjątkową osobą, jako artystkę wyjątkowo pracowitą, ale ona nie tylko maluje. Ona maluje w różnych technikach, posługując się różnymi tworzywami, ale ona również projektuje szkło artystyczne, szkło unikatowe, ilustruje książki dla dzieci, rzeźbi w kamieniu, ale rzeźbi też i w drzewie. Wiele ze swoich rzeźb maluje. Są to z reguły bardzo duże, wręcz monumentalne, można powiedzieć, postacie, posągi, ale wszystkie są bardzo kolorowe, bardzo barwne i ona jest właśnie chyba najbardziej rozpoznawalna poprzez tę swoją kolorystykę i te ostre barwy, którymi się posługuje, ale posługuje się w szalenie umiejętny sposób. Także oglądając jej pracę, niezależnie czy to jest szkło, czy to jest ceramika, czy to są jakieś meble, czy Witraże. Każdy ze wszystkich tych prac bije jakiś niesamowity optymizm, jakaś pogoda ducha. Na pewno jest to związane z tym, że Dagmar Glemme, ona jest bardzo taką ciepłą, bardzo serdeczną osobą, która w wspaniały sposób przeżywa życie. I pomimo, że liczy sobie 71 lat i na przykład bardzo, bardzo żałuje, że ze względu na stan zdrowia, jaki no niestety uniemożliwił jej przyjazd na dzisiejsze spotkanie, jest osobą, która po prostu wykorzystuje każdy moment. Ona nie tylko tworzy, ale ona też bardzo prowadzi aktywne życie, jest takim, powiedzmy, troszeczkę działaczem społecznym, inspiruje różne środowiska, nie tylko artystyczne. Dlatego też dzięki niej powstało wiele ciekawych galerii, szczególnie na terenie Szwecji. Sama jest też właścicielką kilku galerii sztuk, włącznie z galerią rzeźby na otwartym powietrzu, czyli w plenerze. Dzięki niej też powstało ileś ośrodków o charakterze kulturalnym. Bardzo dużo jeździ, bardzo dużo podróżuje i naprawdę jak na taką osobę może poszczycić się naprawdę imponującą ilość wystaw, ponieważ miała ich ponad 300 prawie na wszystkich kontynentach, w bardzo, bardzo wielu krajach. Jej prace między innymi wiszą w głównym gmachu ONZ. Jej witraże zdobią ileś kościołów, między innymi w Ameryce Północnej i Ameryce Południowej. Jej rzeźby tworzą dekoracje wielu miast niemieckich w formie na przykład promenady. Także te prace przestrzenne również można podziwiać w różnych częściach Szwecji. W przestrzeni publicznej, tak. Także naprawdę stworzyła mnóstwo bardzo, bardzo interesujących prac o różnym charakterze, korzystając z różnych form. Ale na pewno wiąże się z tym, że no, ma to cały czas cały czas się czymś inspiruje. Największą inspiracją dla niej jest muzyka. Ona pochodzi z rodziny bardzo muzycznej, gdzie prawie cała rodzina grała na wielu różnych instrumentach, grała bardzo dobrze, również muzyku śpiewali w różnych chórach i w zespołach. I ta muzyka w jej życiu była zawsze i jest obecna i w wielu pracach również ona się pojawia. Tutaj na tej wystawie są też trzy prace, które powstały z inspiracji Godowskiego, to jest polsko-żydowski, jeżeli tak można nazwać, kompozytor. I ona właśnie w wyniku tych inspiracji jego muzyką stworzyła trzy obrazy, które nazwała Suita Jawa. I przyglądałem, tu akurat chyba nie ma tak wiele tych prac, one są w Sycowie. Przyglądając właśnie to w wielu, wielu tych pracach właśnie te nutki, różne te elementy takie muzyczne się właśnie, te różnego rodzaju, nazwijmy, zapisy muzyczne się pojawiają.
Pojawia się motyw, tak.
Także bardzo żałuję, że akurat nie może osobiście z Państwem się spotkać i porozmawiać na temat swojej twórczości, ale muszę powiedzieć, że naprawdę jest fantastyczną osobą i bardzo liczę, że na tyle jej stan zdrowia się poprawi, że przyjedzie wkrótce do Polski po raz kolejny na kolejny wernisaż, bo tegoroczne Dni Kultury Szwedzkiej, one są w kilku miastach i z uwagi właśnie przede wszystkim na Dagmar Glemme odbywają się od 7 marca aż do końca czerwca. Jest zaplanowanych 5 wernisaży czy 5 pokazów jej obrazów. W Sycowie i we Wrocławiu mamy jak gdyby w tym samym czasie dwie prezentacje, ponieważ tą ilość prac, którą ona nam tutaj przysłała, była tak duża, że nie mieliśmy pewien problem tak nazwanej natury technicznej. Nie byliśmy w stanie jak gdyby jej gdzieś w całości zaprezentować i dlatego też tutaj Państwo macie tylko tę możliwość obejrzenia niektórych, ale oczywiście najciekawszych prac. Cała ta kolekcja, która trafiła do Polski na tych parę miesięcy, będzie pokazana na Zamku Piastów Śląskich w Brzegu Opolskim. To przez cały maj będzie można podziwiać te obrazy, a kolejny miesiąc, już jak gdyby zamykający cały czerwiec, to jest w Miejskim Ośrodku Kultury i Sztuki w Oleśnicy, bo tam są bardzo duże te powierzchnie wystawiennicze i mamy szansę już w całości zaprezentować jej pracę. Ja wspomniałam jeszcze o jednym, że mamy takie dwa momenty bardzo dla nas ważne, z których jesteśmy szalenie dumni, bo mianowicie ta wystawa to jest propozycją dla osób dorosłych, które interesują się sztuką, ale dla dzieci mamy z kolei propozycję też wyjątkową, bo przyjeżdża na nasze zaproszenie bardzo lubiany, kochany przez dzieci, nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, Martin Widmark i Helen Willis, czyli ilustratorka, a twórcy słynnej serii Tajemnica. Będą przez 3 dni w Polsce, na Dolnym Śląsku, między innymi we Wrocławiu, Świdnicy i Oleśnicy. I myślę, że dzieciaki będą, to znaczy dzieci już są niektóre, które wiedzą, są szczęśliwe, bibliotekarze to już w ogóle są tam przeszczęśliwi. My tak samo zresztą i liczymy na to, że od 14, 15, 16 to też będzie takie fantastyczne święto o charakterze troszeczkę literackim. Także tutaj akurat naprawdę to zaszczyt i szczęście, że udało nam się po prostu zaprosić tego wyjątkowego pisarza i też szalenie utalentowaną ilustratorkę. Ale tych propozycji w ramach Dni Kultury oczywiście jest znacznie więcej, bo jest to 9 miast i program jest bardzo, bardzo ciekawy, bardzo zróżnicowany. W niektórych miastach już został całkowicie z dużym powodzeniem zrealizowany, no ale jeszcze mamy mnóstwo do zaoferowania Państwu. Także bardzo polecam śledzenie naszej strony internetowej i tam na pewno Państwo znajdziecie jeszcze wiele bardzo ciekawych propozycji, z których można skorzystać i bardzo do tego zresztą zachęcam.
Dziękujemy pięknie. Wystawę uważamy za otwartą. Zapraszam na lampkę wina.